Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w odcinku więzienia. Wiem, że długo czekaliście na dzisiejszy odcinek, ale oto jest. Ale wcześniej chciałbym powiedzieć, że dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z PlayStation i to właśnie PlayStation ma dla was super wiadomość, a dokładnie promocję na PSPlus. Od 15 do 26 marca, czyli od dzisiaj, trwa promocja dla nowych użytkowników kupujących PSPlus na rok. Jeśli kupicie taki pakiet, dostaniecie 25% zniżki. Zamiast 240 zapłacicie 180 zł w przeciągu roku, to się mega opłaca. Pewnie zapytacie się, co daje PSPlus. Otóż możecie grać w gry online. Takie gry jak na przykład FIFA, która sobie tutaj stoi, albo GTA Online. FIFA oczywiście multiplayer z innymi graczami. Oprócz tego dostajecie co miesiąc dwie gry, które są przypisane do waszego konta. Całkowicie za darmo. Sam z tego korzystam, bo co to by było za granie grając tylko na singlu? Akurat w moim przypadku z GTA może okej, ale inne gry no nie dałbym rady po prostu. Promocja trwa od 15 do 26 marca, także sprawdźcie link w opisie po więcej informacji. A teraz zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka GTA 5 Więzienie. Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Więzienia na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Maciek, siema Maciek.
To nie jest niespodzianka, bo ja zawsze jestem, siemanko. <laughs>
Dokładnie, i zobaczcie, moi drodzy, co się podziało. Ruska mafia nas przechwyciła i co będzie, tego nie wiemy, ale coś knują tutaj.
No jest całkiem spory przypał, bo nas przeprowadzili na... Wiesz, co się dzieje zazwyczaj, jak przyprowadzają nad morze, więc to może być nasz smutny koniec.
No tak to wygląda, stary, jesteśmy, nawet miasto płacze, zobacz, jaka jest pogoda brzydka, nie?
No jest beznadziejna, bez kitu.
Ej, co wy chcecie z nami zrobić? Хорошо, хорошо.
Ho. Хорошо. Привет, привет. Na początek. Kamrat, wszystko się dowiemy w swoim czasie. Co chcemy zrobić. O, chwilę.
Ty, telefon mu dzwoni, słyszysz?
To może w tym czasie... O, pokazam.
Fajny dzwonek.
Da. Dzięki. Da. Привет, Niko, szefie.
Ty słyszysz, stary, z kim on gada?
Что?
No z Niko Szefem.
Jezu, ten Niko szef, stary, to mi się tylko z jednym Niko kojarzy, ja nie wiem.
Da, da. Dwóch takich.
Z Nikosiem Dyzmą?
Tak, kariera Nikosia Dyzma, stary.
Spokojnie, szef.
<laughs> Dokładnie z tym.
Spokojnie.
Miał taką karierę, że jest teraz bossem mafii.
Da.
Tak jest.
Dobrze.
<laughs> Co on tu gada? Kto dzwonił?
No, nasz szef.
I co z szefem?
No i co?
Trochę się zdenerwował.
Bo co?
A czemu?
<laughs>
No słuchajcie.
Dobrze, dobrze, Maciek. <laughs> Oni nie są zbyt mądrzy.
Będzie dla was robota.
Jaka robota?
Będziecie musieli śledzić i zabić jednego, kto to był? Latynos? Albo jakiś Hiszpan? Nie wiem.
Da.
Da.
A możemy się z nim zaprzyjaźnić?
Kiton tak. Da.
A potem zabić? Da.
O. A możemy pójść z nim na randkę?
Ale macie na to mało czasu.
Dobra, Maciek, to już za daleko,
Randkę?
Możesz robić z nim co chcesz.
stary. A możemy wstać?
Ale No nie wiem w ogóle, czemu jesteście na kolanach.
Dobra, stary, wstawaj.
Ale wstańcie, tak.
<laughs> Patrz, jak równiutko.
Możecie.
<laughs>
Powolutku.
Klękliśmy tak w razie czego, szefie.
A, szef.
Dobra, szefie, to co teraz?
Da, szefie.
Gdzie go znajdziemy, tego Latynosa?
Niech pomyślę. Ty, żaba, nie skacz tak, co?
Rozgrzewam się, bo mnie nogi bolą i nie mogę wstać.
Ty, a co tam? A co tam leży?
To jest skała.
Bliat, gdzie?
To jest
Skała, bliat.
Nie.
skała, kamrat. Nie, что to
O.
Jaka skała?
się rusza?
Co? Co się Maciek dzieje teraz? <laughs> Gdzie on idzie?
Sprawdzę, poczekaj.
Что to jest?
A jakaś flądra jest na brzegu, widzisz?
Tam?
Ta, no jakaś fląderka.
Truchło. To truchło.
Truchło, to może być truchło.
Ja nie zbliżam się, nie lubię.
Что to?
To jest trup towarzysz.
Iwan! Iwan! Skop to i sprawdź, czy żyje. To się rusza.
A co to?
Ty żyje.
Ty jest, wiesz co? Poznaję tą czuprynę.
Dziwoczka jaka.
Da, dziewoszka.
Co? Dziewoszka! <laughs>
Podróżka.
O,
O, dziewoszka. Cóż za...
Trochę się zmoczyła.
co się stało?
Dobra.
Flądra, foczka, dobra dupeczka, foczka.
Ej.
Hehe, normalnie.
Maciek, lepiej niech ją kropną chyba, stary, bo ty myślisz, że to jest...
Skądś kojarzę ten głos.
O Jezus,
Tak,
Ta, zabijmy ją czym
stary.
wstawaj, nie gadaj.
prędzej, musimy ją zabić, zabijmy ją, musimy ją zabić, musimy zabić, zabijmy,
Tak.
Co?
zabijmy, o nie.
Jestem za, jestem za.
Nic nie musimy.
O nie.
Co?
A nie, nic, nic, jakby sugerowałem, żebyśmy może coś zjedli?
Siema, pani porucznik.
O, da. Tak, pani porucznik.
Ech.
Что ты говоришь?
Ta,
Co wy tu robicie?
Jaka porucznik? Stop.
O.
nie, porucznik, no w taki cyrk, co obwoźny jeździ. I on prowadzi wystąpienia publiczne.
Tak.
Ona odgrywała małpę, porucznik Fata Morgany.
No, tak było.
Что?
Fata Morgana.
Ej, stary, musimy chyba współpracować z nią.
Niech wam będzie.
Stary, jak się przestaje kucać?
Na słoniach jeżdżę w
Dobra, bo szef nie
No,
cyrku, tym podobne.
lubi czekać.
kontrol, kontrol. <laughs>
Jakiś...
Co z nią zrobicie, szef? W sensie, może, zobaczcie.
Nie wiem. Nie moja sprawa.
To może weźcie sobie ją, a my pójdziemy. Hm?
O.
Chłopaki, chcecie się zabawić?
Po robocie, po robocie.
Dobra, to może niech ona lepiej pójdzie z nami. Niech ona pójdzie z nami, niech pójdzie z nami, niech pójdzie z nami.
To dobra, potrzeba nam, słuchajcie, kompana nam potrzeba. Przecież nic nie stracicie, to jest flądra z wody wyłowiona, to my ją chcemy.
Ja jestem delfinem. Albo kamieniem wśród oceanu.
Za dużo wody słonej, pani porucznik.
Dobra. Ja generalnie nic nie widzę, oczy mnie bolą.
Ten koleś poszedł pływać. Szefie, czemu pan pływasz? Szefie! Pogięło go. <laughs>
Dimitar!
No zostawcie szefa, zostawcie go.
Co z szefem?
Dobra, to my pójdziemy po prostu, nie?
<laughs>
Akurat patrzę.
No, no to...
Idźcie, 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 róbcie swoje.
No, siemka, siemka.
Da.
To...
Szef się moczy, zostaw go!
My sobie poradzimy. Iwan, zajmij się nim, a ja się nimi zajmę.
Wasili?
Chodź, chodź.
Da, tak zrobimy.
Okej.
Ej Maciek, co się tu podziało? Czy ty widzisz?
A wtajemniczy mnie ktoś w ten
Nie.
Idziesz sobie obok pani porucznik, stary.
wasz super plan?
Idę. Cicho bądź babo! Idę, ale problem polega na tym, że ten kolega się poszedł autentycznie moczyć, więc to jest niepokojące.
Ty, niech ktoś za kółko będzie.
Ja. Da, bo ja lubię.
No, da.
Lubię prowadzić.
Droga wolna.
Siadaj pan, towarzyszu, tu sobie wygodnie, a my normalnie obcykamy ten temat.
Ja już wiem, gdzie usiąść, spokojnie.
Wariaciku, normalnie, mistrzu.
Wasili, to gdzie jechać?
No na lotnisko.
Ty, Maciek, wiesz, że jest na lotnisko? Gdzie... A, ja wiem, kurde, grałem przecież człowiek.
Nie, co ty, nie mam pojęcia.
Ja, stary, wiem, jesteśmy niedaleko w sumie lotniska. Ej, czy ty myślisz o tym samym, co ja, żeby się jakoś tego Wasilija pozbyć?
Prawo, prawo, prawo.
Czy nie?
Ta, no, skropniemy go, spokojnie. Potrącę go samochodem.
<laughs> Tylko kiedy, kurde? A co z tym Meksykańcem?
Spoko, znajdę dobry moment, stary.
Mówisz?
Ta, no.
Jezu, to jakieś samochody są.
Znaczy możemy najpierw zweryfikować tego Meksykańca, może dobra kasa to będzie, czy oni nam za to nie płacą?
O, kurwa, zostałem.
Chyba nie płacą nam za to, nie?
Nie, oni... My to zrobimy dla Niko, ja nie wiem, ale fajnie by było się z tym Niko zobaczyć, jak to jest ten Niko, o którym ja myślę.
Ta, no to po prostu na razie spełniajmy to, co chcą.
Tutaj?
Da, da.
Da, to tu w prawo? Хорошо.
Da. Da, da. Prawo.
Tu jest jakiś przypał z tymi samochodami.
Ej! Co tu się dzieje? Kierowcy w
Kierowcy
Mieszkańcy to...
Liberty City?
oszaleli.
Moi drodzy, kierowcy w Liberty City to jacyś naprawdę psychole.
Da, masz rację.
Ty, a gdzie tu teraz? Bo my na pas wjedziemy zara. Może tu?
Da.
<laughs> On chyba nie ma zielonego pojęcia, gdzie mamy tego szukać, stary.
A na kogo czekamy, Wasili?
Na tego Meksykano, coś tam Latino.
Wasili, czy ty nie wiesz? Wasili, czy ty nie masz zielonego pojęcia, na kogo czekamy? Wasili, nie wiesz, jak on wygląda. Mamy się domyślić, tak? To jest wasza misja.
Da.
<laughs>
Poznacie go.
Cudownie, cudownie, Wasili.
Kita.
Cudownie, stary. Naprawdę, cudownie, stary Wasili. Dałeś radę, normalnie jesteś mistrzem.
Panie porucznik!
Co, może...
No się wie.
Wszystko w porządku?
Co?
Podjedźmy pod pas, może. Pod pas? K? Pod paska?
Da.
Pod pas?
Pod pas, pod pas. To jest część waszej misji.
Pas, na zdrowia!
No nie ma nikogo.
Stójcie, o, ląduje, ląduje. Lewo, lewo.
A jest, faktycznie.
Towarzyszu! Ło, jakieś szybkie tam.
Jedź, jedź.
Awionetka, co jest? To taka awionetka? To ja się schowam. O, jedzie.
Jedzie, jedzie. Mówiłem, że przyjedzie.
To my się czaimy na niego, czy co? Czy już teraz nie w niego?
A on nas nie widzi, cicho, cicho.
No, wasza misja.
Co to za typo?
Ja nie widzę. Słaby wzrok, stary.
Ja tym bardziej.
Chodzi do fury.
To co za nim?
Nie wiem, ty wasza misja.
Zanim tak po cichu, ekipo!
Tak?
Drive by w razie czego!
Okej.
Dobra, dawaj.
Nasza ekipa jest jakaś żałosna. Jesteśmy Ruskiem, który nic nie ogarnia, dziewczyną, która dopiero co wyszła z morza, jest słaba i nic nie jadła, i my bez broni. Jak mamy go zabić?
Ona majaczy, stary, <laughs> ja nie wiem.
<laughs> Jak mamy go zabić?
Pani porucznik może...
Ona nawet się nie kapnęła, że my to my.
<laughs> Czekaj, ja zapytam, czy nie chce iść jako mięso armatnie.
Co?
Może pójdziesz jako mięso armatnie za nim.
No nie wiem, no.
Tak nic nie ogarniasz! Wszyscy zginiemy!
Macie jakiś plan? Ty, Wasilij, może ty byś nam podpowiedział, co zrobić.
No.
Ty, bo...
No po co plan?
Dasz nam broń w ogóle?
Śledź. Da, śledźcie go.
Właśnie. Dasz nam broń?
Broń?
Dasz?
Być może.
Co?
Dowiecie się w swoim czasie.
Ej, Maciek, on przed chwilą powiedział, że da nam broń, słyszałeś to?
On na pewno... Nie, on powiedział może, w sensie coś takiego.
Co?
Aha.
Zastanowi się czy coś.
Aha, jechać za nim, stary? Nie, jadę za daleko, to znaczy za blisko, bo przez chwilę jechałem blisko.
Nie, chyba... Nie, stary, nie się nie kapnij, daj spokój, to jest GTA. Jedź, <laughs> jedź blisko.
<laughs> W sumie racja, ale tu jest pięknie, Boże, to miasto jest po prostu przepiękne. Daj sobie kamerę R, stary.
No, mi się nie ładują tekstury, więc nie mam pojęcia, stary, co się dzieje.
Tak? No moi drodzy, mój komputer walczy, ale musicie naprawdę nas docenić, bo to, jak ta mapa obciąża nasze komputery, to jest totalna masakra. Nie jest łatwo nagrywać te odcinki, dlatego 25 tysięcy łap w górę musi być, żeby był kolejny.
No, to jest masakra.
To będziemy, moi drodzy, wszystkie wyrzeczenia tutaj dla was robić, a my ciśniemy, stary, ja znam ten teren, to jest pierwszy teren tutaj, pierwsza część miasta, którą masz odblokowaną, nie?
Tak jest.
GTA 4.
No dobra, no ale gdzie jedziemy z tym gościem?
To jest taka deep dzielnica, no nie wiem, no jedziemy po prostu.
To nie jest dobry pomysł chyba, żebyśmy wjeżdżali w jakieś deep dzielnice.
No ale to jest właśnie dobry pomysł, żebyśmy go tam kropnęli, ty, ale musimy z Wasilijem wynegocjować broń.
No w sumie.
Wasilij, ale słuchaj, no musisz nam dać broń. Wasilij, bo
Dam, dam.
to musisz jak najszybciej.
A, dasz!
No, no da.
Da, no to jak da, to da.
No ja da. No da, da.
A, da! Na zdrowie, zdrawstwujcie.
Da.
Da?
Panie porucznik.
Da, da. Kojarzycie taką reklamę była da, da.
Tak.
A!
O Jezu!
O Jezu.
Przepraszam. Wszyscy cali?
Stop,
Tak.
Zgubiłem nasz cel. Ty, a on tam się zatrzymał chyba.
jedź, jedź.
Dobra, jest tam, jest tam, jest tam.
Jedź, jedź.
Ty, to ja przejadę tak z drugiej strony, żeby zobaczyć, gdzie on jest. Jest tam, ty.
Da, i w lewo.
Może po prostu wjedźmy w niego!
Ty, Wasilij, dawaj broń. Panie porucznik, proszę zostać w środku.
Da, da, da.
Proszę zostać w środku. To niebezpieczne.
No dobra, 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 dobra. Ale o co chodzi w ogóle, panowie?
Ty, patrz, jak się słucha, stary.
Poczekajcie. Chodźcie, chodźcie.
Zejdź z tego skuterka, sztos!
Maciek. <laughs> Nie, Maciek.
No nie, poważny jakiś.
Ty, Wasili, daj no broń. Maciek, stary, jest tam? Daj chociaż info.
Poczekaj, poczekaj.
Nie ma, nie ma!
Nie ma go tu?
A nie, czekaj, jest samochód, dobra, jadę za nim. W sensie on nie jedzie, on stoi.
<laughs> No to poczekaj. Dawaj broń.
Nie ma ich tu. Szybko do fury.
Maciek, gdzie ty jesteś?
Do fury, do fury.
Stary, jestem ukryty!
O mnie Wasili, stary. Dobrze, to schowaj się tam w sumie.
Gdzie jesteście?
Wsiadamy do fury, stary. Wasili spanikował.
Co ty gadasz?
Gdzie jest?
Dobra, to ja czekam przed budynkiem.
Wsiadajcie.
Chodź za nim.
Ty, on tam chyba jest, Wasili, ho.
Za nim, za nim. Da. Idziemy.
O chutiego!
Czekaj, Maciek, czekaj. Wasili, musisz dać nam broń, stary.
Trzymaj.
Stary, damy radę gołymi rękami.
Dobra. Stary, dostałem. Dzięki, Wasili.
Da.
To co?
Luzik.
Damy radę z jedną, Maciek?
Ty stary, może po prostu zabijmy, tego Ruska po prostu.
Poczekaj, no może najpierw rozejrzyjmy się, stary, bo możemy dostać kulkę od tego, od Latynosa.
Dobra, dobra. O, tu jest, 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 tu jest.
Czekaj. Mam, stary, broń.
Stary, ty go miej na muszce, ja podejdę go poklepię i zapytam się, dzień dobry, przepraszam. Dzień dobry, przepraszam. Dzień dobry. Gościu!
Co jest?
Gościu, ręce do góry! <gasps>
Co?
Ty!
Jakie ręce?
Nie, nie, no to...
Chłopaki?
Co ty tu robisz?
Nie!
Co wy tu robicie?
Sergio!
Co wy tu robicie?
Ej, cicho, bo...
Czemu ty zawsze musisz to robić? What the fuck,
Ci,
Do roboty!
gościu?
No,
Do roboty, róbcie swoje.
Maciek.
szukałem was.
Wasili celuje ci w głowę.
Do roboty!
Maciek. Już, Wasili, już, już!
Ja zajmę Wasilego!
Do roboty!
Ja zajmę Wasilego!
Co mam robić? Co mam robić?
Wasili, na zdrowia, что
Co? Co?
Masz jakąś broń przy sobie?
nie понимаю по-русски? Sława narodna, partia Lenina.
Zejdź! Zejdź z drogi!
Co mam z tym zrobić? Co się dzieje?
Stój w bezruchu, stój w bezruchu,
Wykonujcie
Co to ma
stary.
swoją robotę!
znaczyć? Dobra, dobra.
Stop! Nie!
Maciek, musisz się, stary, odsunąć, bo ja będę kropał Wasilija.
Wasili. Wasili.
Co
Strzelaj, stary!
Co?
mam robić?
Nie!
O cholera!
Uuu, dobra. Ej, chłopaki.
O cholera, kto to był? Co się tu dzieje?
To był
Co to
Ej, bo
Wasili.
za baba?
policja jedzie! Policja tu jedzie!
Jaka policja?
Policja tu jedzie!
Ej, patrz, porucznik jest z nami, stary.
Dawajcie, uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Jak to policja? Wow!
No policja!
Maciek, uciekaj, uciekajcie!
Stary, złapali mnie!
Co? Nie.
Złapali mnie!
Co się dzieje?
Szybko, szybko, szybko.
Zabiję jednego! Zabiję jednego!
Ślepa ulica!
O, o! O nie.
Pani porucznik, proszę za nami. Stary, my uciekamy.
To uciekajcie! Ja tu leżę, klęczę przy trupie.
O nie.
O cholera, biegną tu chyba.
Dobra, nie widzą nas.
Czy ja się dowiem, o co tu wszystkim chodzi?
Dowiesz się w swoim czasie.
Jest ich tu więcej?
Teraz jesteś jedną z nas.
Co?
Co się tutaj wyprawia? Czemu ta baba jest z nami? Wchodzi do domu!
Jeden leży, o cholera! Na dół! O!
Na 3, 4, pani porucznik. 3, 4.
To złapią.
Dobra.
Tędy!
Ja pierdzielę.
Maciek, czy to ty?
No, to ja!
Uciekasz?
Co wyście zrobili? Gdzie oni są wszyscy?
<laughs> Uciekamy, stary.
Wszyscy ode mnie uciekli.
O cholera! O!
Co jest?
Sergio dostał.
O mój Boże, i co teraz?
Siadaj, siadaj.
To są tylko dwa miejsca w tym samochodzie.
Nie, nie,
Ale tu nie ma nawet
Uciekaj!
nie, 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 nie.
miejsca.
Dostał, dostał.
Uciekajcie, uciekajcie, biegną!
Nie, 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 nie.
Nie uciekamy, stary.
<laughs>
Jezus Maria, postrzelili Sergio, stary, na ziemię. Lepiej, bo ja wypuszczam broń.
O matko, no.
Ja wcale nie chciałem uciec, wcale nie chciałem uciec, to było tylko chciałem się przemieścić, żeby bliżej...
Łapy! Na kolana wszyscy. Na kolana!
Tak, ja wcale nie chciałem uciec.
Już, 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 już.
Na...
Wcale nie chciałem uciec. Nie chcę dodatkowych lat za ucieczkę, wcale nie chciałem uciec.
Pani porucznik?
Kuj.
Jaka pani porucznik? Nie. Przecież ona zabiła grubego.
To jest Martynka.
Kogo?
Kuj ich.
Zarżnęła grubego, widziałem, to ona, bo to ona, to nie my, w ogóle to nie my.
Ej, bo nasz kolega dostał. Wezwijcie jakąś karetkę. Stary, czyli wychodzi na to, że nas wywęszyli.
O co ci chodzi, człowieku?
Masz takie wrażenie?
Ta.
Byliśmy chyba śledzeni.
Ona zabiła grubego!
Jak na razie to poczekajcie.
Nikogo nie zabiłam.
Zabiła grubego!
Ej, najgorsze jest to, że to ja zabiłem grubego i będę miał przypał.
Stary, kablujmy na to, mamy wspólną wersję wydarzeń, nikt tego inny nie widział.
Czemu zabiłaś grubego? Byłaś taka bez sił, halucynacje po
Jakiego grubego?
Idę po mój...
tej wodzie. Zabiłaś grubego.
Czym go miałam zabić? Palcem?
Pistoletem, co ci Wasili dał!
Miałaś pistolet w ręku przecież.
Nie miałam żadnego pistoletu.
Miałaś.
Miałaś, widziałem!
To wszystko wina rudego. Żółtego. Żółtka.
O, nazwałaś go rudym. Słuchaj.
Obrażam się, to już jest
Policzymy się już w więzieniu.
Dobra.
koniec.
Zobaczymy, kto wyjdzie na tym gorzej, panowie.
Ty, bo ona zaczyna dochodzić do siebie, Maciek.
O cholera.
Nie dam.
Wszyscy cali?
I tak wyląduję w więzieniu za zabicie grubego, stary, nakablujemy na nią.
Nie.
Sergio, widziałeś jak blondyna?
Ja, ale poluźnisz mi te kajdanki chociaż trochę?
Widziałeś jak blondyna zabiła grubego, Sergio?
Nie widziałem, jak zabiła grubego. Kto to gruby?
Widziałem!
Ja sama nie wiem, kto to gruby.
Widziałeś, słuchaj.
O, widziałem go.
Wszyscy widzieliśmy.
Zabiła takiego grubasa z karabinem.
Dobra, idź po swój radiowóz. Jeszcze skuj przy okazji tego.
Ty, policjant, weź mnie osobno. Proszę.
Nie, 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 paniusia.
Obawia się,
Z nami.
Idziesz z nami.
że będziesz musiał jechać z kimś.
To więzienie chyba jest większe.
Inne?
W ogóle miasto większe.
Przede wszystkim.
No, co blondyna? Świat za krat?
To.
Te.
Czekaj, jak będzie.
My już byliśmy.
Sergio, mam podejrzenie, że niesiesz...
Zaraz.
Zawsze jak się pojawiasz, się pojawiają też kłopoty.
Nie, no, ja przyleciałem was uratować.
Ej. A czemu jakiś gość imieniem Niko chciał, stary, twojej śmierci?
A.
Ja, Niko?
To...
Niko Bellic?
Niko. Kto? Niko Bellic?
Taki ruski, taki...
O czym wy mówicie?
Cholera, no nie gadajcie, że to byli jego chłopaki. Serio chciał mnie sprzątnąć?
No. Dał nam zlecenie, mieliśmy do jego gangu dołączyć, stary.
Ej, dobra. Wiesz, kto to jest? To jest taki wataszka.
Gdzie my idziemy?
Tutaj z Liberty City.
Ja wiem, ja słyszałem o Niko Beliciu.
Całym miastem teraz trzęsie, jakieś był takim gościem, który wodę nosił.
Poczekajcie tu, ustawcie się w rząd i się nie ruszajcie.
Ja chcę z gubernatorem gadać, policjant.
Że was wysłał na mnie.
No, na wszystko będzie czas.
Chłopaki, opuśćcie ręce.
Ja mam nadzieję.
Ej, Maciek.
Z telefonu chcę skorzystać, z
No.
Słyszałeś, że to jednak był Niko Bellic?
adwokata i tym podobne.
Tak, czyli to nie jednak święty Mikołaj, a nie Nikola Tesla.
No też tak myślałem, że...
Ja widzę was.
Obstawiałem Nikodema Dyzmę, ale...
Albo Nikodem Dyzma, no właśnie.
Ty, a długo tu będziemy?
Zaraz się dowiemy, gdzie macie dokładnie iść. I pójdziemy dalej.
Nie macie dowodów, nikt nic nie widział.
A można prosić o jakąś przepustkę?
Pani porucznik to jest jedyny dowód, że ona go zabiła.
Tak, widzieliśmy to.
<laughs>
Trzech świadków kontra jeden.
Ta.
No, wszystko wyjaśnimy.
Moi drodzy, trafiliśmy do kolejnego pierdla, tym razem w Liberty City. Tego się nie spodziewałem, że tak to się zakończy. Ale no, tak to jest, jak się, moi drodzy, nie przestrzega prawa. Maciek, jak się czujesz?
Ja was ludzi nie rozumiem.
Ładne to więzienie jest, ładniejsze chyba. Widoczki mamy lepsze, stary.
Tak. Jest ładne, ale Sergio coś harczy, więc tak staram się zrozumieć, co mówisz.
No bo patrz. Ja tutaj pojawiam się, nie wiem skąd.
Sergio, nie harcz. Z tej paki to już chyba nie uciekniesz, Sergio. Maciek, coś ty zrobił?
Jak to nie?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Przez płot przeszedł.
<laughs>
Stary, niech myślą, że mnie zlagowało, czy coś.
Przeleciałeś, stary, przez kratę.
O, a nie, oni idą tutaj. A, dobra, to nieważne.
Co się wymyśli?
Wszyscy przenikają. Co to za drzwi w ogóle chore?
To jest peron 9 3/4, stary.
Dąż do szarego.
Tak wygląda. Jak to więzienie wygląda w ogóle? No nieźle, moi drodzy. <laughs> Jak my z tej paki uciekniemy?
Dobra.
Żółtek, spokojnie.
Tego nie wiem. Ale no będziemy próbować na pewno.
Gdzieś się śpieszy?
No Niko Bellic.
Żółtek, a kiedyś myślałam, że z tego miłość będzie.
O.
Nie.
O kurde.
Nie jestem zainteresowany
Teraz to zapomnij.
Przeczucia czasami są mylne, nie?
blondynkami mordercami, które mówią na mnie, że jestem rudy.
Nikogo nie zabiłam.
Dokładnie.
Oplułeś mnie?
Nie.
Nie, podłogę, spokojnie, podłogę.
Masz nadzieję. <clears throat> No.
Mam nadzieję. Znaczy nie, już nie mam nadziei.
I ostatnia.
Teraz.
Już nie ma nadziei dla nas, chłopaki.
<laughs> Mam nadzieję.
<laughs> Moi drodzy.
No, ja mówię, to jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie.
Bardzo śmiesznie powiedziałeś.
Pani porucznik trafiła z nami do paki tego.
Ha, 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 no bardzo zabawne.
Wszystko się okaże.
Weź, bo jak się odwinę, ci krzywdę zrobię.
O.
Anisiu, ale spokojnie.
Mówię, ja chcę rozmawiać z gubernatorem.
Jakim gubernatorem?
No, będzie czas.
Żółtek!
Żółtek do szarego.
<laughs> Kurde, myślałem, że nie zauważył, stary. Jaka paka zarobista. <laughs> Ożeż panie. Moi drodzy,
Świetnie, cieszę się razem z
Chociaż twoja
nie wiemy, gdzie nas
panem.
pozycja.
prowadzą, ale powoli będziemy kończyć dzisiejszy odcinek.
Mhm.
Jeśli wam się podobało, zostawcie mnóstwo łap w górę. Jeśli chcecie wiedzieć, co wydarzy się w kolejnym, 25 tysięcy łap i lecimy dalej.
Dobra. Tu możecie sobie iść na boisko, macie chwilę czasu wolnego, później
No co, jedziemy dalej.
Bagienne ziele, panie poruczniku.
sobie porozmawiamy.
Chwilę czasu wolnego mamy. Kurde, Maciek, no nie wiem, jak to będzie.
Bagienne ziele tu rośnie, widzisz?
Widzę właśnie, będziemy zbierać zaraz. Moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki, Maciek, za dziś.
Paranoja, dokładnie. Paranoja.
I słyszymy się w kolejnym odcinku, moi drodzy.
Do usłyszenia.
Trafiliśmy znowu tam, gdzie nasze chyba przeznaczenie, czyli do więzienia. Yo!